Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak od zera stworzyć Faceless YouTube Channel za pomocą narzędzi AI, czyli po prostu kanał, gdzie nie pokazujesz swojej twarzy, tylko wrzucasz treści wygenerowane przez AI zgodnie z odpowiednim tematem, jaki sobie wybrałeś. W tym filmie dowiesz się, jak prowadzić ten kanał dosłownie od zera, poza tym jak go założyć, no bo od tego są inne filmiki. Możesz sobie sprawdzić, jak założyć kanał na YouTubie. Poza tym opowiem Ci krok po kroku, jak tworzyć treści i jak je wrzucać, jak robić miniaturki, jak pisać skrypty, jak zrobić to w ten sposób, abyś sam nie musiał nic robić, żeby wszystko za Ciebie robiło AI. Oczywiście jednym haczykiem tutaj będzie to, że trzeba kupić subskrypcję do takiego narzędzia, które się nazywa InVideo AI. Tutaj właśnie o to narzędzie mi chodzi. O subskrypcjach, co by tutaj powiedzieć, ja korzystam z tej subskrypcji, oczywiście nie rocznej, tylko miesięcznej, $60. Moim zdaniem jest bardzo dobra, pozwala tworzyć dobrej jakości treści, treści za pomocą iStocka. Niestety treści, które będziemy w stanie wygenerować, będą bardzo krótkie, bo tutaj bodajże są tylko 2 minuty treści generatywnych. No ale to nam nie przeszkadza, bo my i tak będziemy stosować taktykę kopiuj wklej, więc na początek ten plan, a jeśli nie, no to tutaj chyba można w jakiś sposób to manipulować. Ja teraz się przerzuciłem na ten droższy, ale tutaj możesz bez problemu manipulować, zmniejszyć tam, nie wiem, do 40 czy 50 dolarów, co ci odpowiada. Jak wygląda ten kanał? Już pokazuję. Założyłem go 2 miesiące temu. Wszystkie treści, które są na tym kanale, zostały wygenerowane przez AI. To jest bodajże wyświetlenia. No, najpopularniejszy film jak na razie ma 500 wyświetleń, 5 polubień. O. Prowadzę ten kanał od jakichś 2 miesięcy. Chciałem spróbować tak na próbę, sprawdzić, czy to faktycznie działa. Tutaj w statystykach jeszcze pokażę. Faktycznie działa, tylko trzeba do tego podejść w odpowiedni sposób, czyli wybrać odpowiednią niszę, w której chcemy działać. Jak to zrobić? To jest pierwszy krok, więc ten pierwszy krok będzie wyglądał w ten sposób, że wchodzimy na czata GPT. Ja to już mam porobione takie podsekcje prowadzenia tego kanału. Zaraz wyjaśnię, do czego służy, ale wpisujemy na przykład 5 najpopularniejszych To tak bardzo ogólnie, ale powinno wystarczyć. No i tutaj dostaniemy odpowiedź z takimi niszami, które sprawdzają się przy tworzeniu ich właśnie przy tworzeniu filmików właśnie za pomocą AI. Zwierzęta i przyroda. Ja robię na ten temat, jest bardzo uniwersalny. Tutaj już bardziej przydałyby się te treści właśnie, co mówiłem, generatywne, czyli że tworzy nam jakiś obraz lub film AI od zera. Historia, tajemnica, mitologia. Ja tutaj Ci zaprezentuję na przykładzie zwierząt i przyrody. Więc od czego zacząć? Pierwszy krok no to właśnie wybranie tej niszy. Załóżmy, że wybraliśmy zwierzęta i przyroda. O, 5 najsilniejszych ras psów. Kopiujemy to sobie, wklejamy i wpisujemy na przykład zrób skrypt pod wideo o tej tematyce. Ja po prostu z racji tego, że mój chat GPT pamięta ustawienia, których go tak jakby nauczyłem, to wie, że ja już chcę z automatu skrypt pod to wideo, więc po prostu napiszę, żeby zrobił o tym. No i masz już zrobiony drugi krok, czyli skrypt do twojego wideo. Zależy po prostu, czy chcesz, żeby twoje wideo trafiało do polskiej widowni, czy do zagranicznej. W przypadku takich AI to bardziej opłaca się do zagranicznej widowni, bo jest szersza. Jest więcej osób anglojęzycznych niż polskojęzycznych, więc polecałbym robić te wideo raczej pod widownię zagraniczną. No i co teraz robimy? Po prostu bierzemy ten skrypt, kopiujemy go, kopiujemy sobie ten skrypt InVideo AI. Jak macie już ten kupiony plan premium, po prostu dajecie stwórz nowe wideo, wklejacie ten skrypt, dacie utwórz wideo. Teraz będzie się tworzyć wideo. Ile to zajmie? No to wszystko zależy od prędkości internetu, od waszych parametrów, waszego sprzętu, jak szybko będzie się to generować, przetwarzać. I jaki będzie kolejny krok do tworzenia tego wideo. Potrzebujemy jeszcze, mamy tak, mamy skrypt, mamy wideo, które się tworzy. Dobra, załóżmy, że wideo się już wygenerowało, więc potrzebujemy tak, miniaturki. Mam już skopiowane tutaj, o czym będzie to wideo, czyli nasz skrypt. Wchodzę sobie w podsekcję, którą nazwałem miniaturki. Oczywiście możecie miniaturkę zrobić ręcznie, ja korzystam z Canvy. Tutaj widzicie moje przykładowe miniaturki, które robiłem.
Nie chcę kupować tej płatnej opcji w Canvie. Po prostu robię tak, że proszę ChatGPT, żeby mi wygenerował po prostu miniaturę zgodną z tematyką tego wideo. No i teraz ChatGPT będzie robił miniaturę, którą uważa stosowną do tego. Oczywiście, jak Wam się miniatura nie spodoba, no to można go poprosić, żeby zmienił, bardziej spersonalizować, o co nam chodzi. Pokazuję ten filmik, żeby pokazać, że da się to zrobić naprawdę szybko. Można wszystkie obowiązki, całą przysłowiową robotę zrzucić na ten ChatGPT i na to InVideo AI i możemy zrobić sobie po prostu fabrykę wideo. A z drugiej strony, no jeśli ktoś na przykład chce sobie dorobić po godzinach, szuka jakiegoś alternatywnego źródła pieniędzy, no to taka opcja jest bardzo fajna, no poświęcacie na to, nie wiem, półtorej godziny, zależnie tam od czynników, jak wspomniałem, internetu waszego, specyfikacji waszego sprzętu, no to nie wiem, półtorej godziny i macie gotowy filmik i opublikowany i kończycie pracę i koniec. Ja się odezwę do Was, jak już się wygeneruje filmik, jak się wygeneruje ta miniatura. Witam Cię z powrotem. Teraz przejdziemy do tego, jak wygenerować miniaturę. To jest miniatura, którą wygenerowało mi AI. Całkiem dobra, powiem nawet, że idealnie pasująca do tematyki, jaką wybraliśmy. Co teraz z nią robimy? Po prostu kopiujemy obraz, wchodzimy w Canvę, dajemy pustą kartę, wklejamy, dostosowujemy tak, żeby zajmowało cały obszar. Myślę, że jest dobrze. Wracając do InVideo AI, nasze wideo jest gotowe, a przedstawia się ono w ten sposób.
Od starożytnych psów wojennych po współczesnych strażników, niektóre rasy psów zostały stworzone dla czystej siły, wytrzymałości i odwagi. Dziś poznasz 5 najsilniejszych ras psów na świecie. Ciężkich sań, po lodowatych bezdrożach Alaski potrafi przewieźć ładunki większe od własnej wagi. Nie jest agresywny. Jego siła to czysta
W ten sposób wygląda to wideo. Omawia 5 ras psów, po czym robi krótkie podsumowanie. Więc jak już mamy takie wideo gotowe, oczywiście możemy je tutaj manipulować, możemy skrócić niektóre rozdziały, możemy zmienić głos narratora, możemy napisać po angielsku, po chińsku, po niemiecku. Mamy też tutaj zakładkę Edit, mamy tutaj media, czyli po prostu to, co nam się wyświetla, obrazy, wideo. Możemy je zmieniać, możemy tutaj sobie wybrać jakieś, możemy wpisać sobie dog na przykład. Skoczą nam tu przykładowe zdjęcia lub filmiki z psami.
Wybieramy, jaki nam odpowiada. Też widzimy, gdzie dany obraz podlega w skrypcie. Więc jeśli na przykład wideo lub obraz nie zgadza nam się ze skryptem, to możemy to tutaj właśnie zmienić, wybrać jakiś. Kolejną rzeczą będzie muzyka. Też tutaj mamy nasze rozdziały. Muzyka przypisana do wszystkich rozdziałów. Zazwyczaj ta muzyka moim zdaniem przynajmniej nie pasuje, więc zazwyczaj zmieniam ją ręcznie. Po prostu wchodzimy sobie, wpisujemy sobie na przykład dramatyczna muzyka lub muzyka emocjonująca. Przesłuchujemy tutaj ścieżki dźwiękowe, jakie są, no i wybieramy skrypt. To tutaj mamy nasze rozdziały. Tutaj są skrypty właśnie, cały skrypt tego naszego wideo. Możemy tutaj coś zmienić, dodać, usunąć te miejsce, opcje. Jeśli muzyka, wydaje nam się, że muzyka idzie za głośno, no trochę tutaj możemy przyciszyć. Zapisujemy zmiany. Wszystko robi za nas AI. My tu tylko wydajemy polecenia. Na Twoim miejscu starałbym się po prostu opisać to, co chcę, żeby zrobiło AI jak najdokładniej, jak najbardziej z detalami, bo zazwyczaj jak mówię mu zmień głos narratora, no to on zmienia na przykład na żeński, czy tam, nie wiem, na głos starca, czy tam głos, nie wiem, bardzo młodego człowieka i to po prostu nie pasuje z tematyką wideo. Więc podawaj instrukcję z jak największą ilością detali, wtedy to wideo powinno wyjść dokładnie takie, jakie chcę. I wracając do tej naszej miniaturki, pobieramy bieżąca strona, czyli ta, którą mamy naszą miniaturkę, gotowe, pobierz, powinna się pobrać. Później wybieramy folder, gdzie chcemy, żeby się zapisała ta miniaturka. Miniaturka zapisana. Wideo. Jak chcemy pobrać wideo, no to wybieramy pobierz. No tutaj akurat mi się skończyła subskrypcja, czekam aż mi się odnowi, więc po prostu jak klikniemy, żeby pobrać, no to tutaj się nam pojawi pobranych, tak jak mi tutaj to wideo. Kiedy już się pobierze, mamy tak miniaturę, którą wygenerowaliśmy, wideo, które też wygenerowaliśmy, skrypt, więc wchodzimy sobie na nasz kanał, który stworzyliśmy. To jak stworzyć kanał, no to jak już mówiłem, istnieje dosłownie mnóstwo filmików, po prostu nie chcę tego mojego filmu przedłużać niepotrzebnie, tłumacząc krok po kroku, jak utworzyć kanał na YouTube, no myślę, że to każdy potrafi. A jeśli nie potrafi, no to jest mnóstwo filmików, gdzie jest dokładnie opisane, co zrobić, jak zrobić. No i tak, wchodzimy sobie na nasz kanał, dajemy utwórz, prześlij filmy. Ja tutaj wybiorę jaki. Wklejamy ten filmik, który nam się zrobił w tym InVideo AI. I mamy tutaj tak, tytuł, opis, miniaturę. Dajemy, że film nie jest przeznaczony dla dzieci, miniatura ta nasza.
Proszę bardzo, idealnie pasuje. Bardzo dobrze się prezentuje. Wchodzimy z powrotem w naszego czata GPT, gdzie mamy skrypt. Tytuł. Po prostu tytuł, no to kopiujemy to, co chcieliśmy, żeby zrobił dla nas czat GPT, żeby o czym ten filmik miał być. Kopiujemy, wklejamy opis. Tutaj mi zawsze pod skryptem, w moim przypadku pod skryptem zawsze, no właśnie, ChatGPT zawsze się mnie pytał, czy chcę opis i zestaw hashtagów. Po prostu kopiuję to, wklejam, wygeneruję opis pasujący tematycznie do wideo. Mamy tak, tytuł, miniaturę. Bierzemy po prostu to, co tutaj wygenerował. Wiemy. Hashtagi. Hashtagi są bardzo ważne, no bo jak ktoś wpisuje wideo o psach, no to jeśli twoje hashtagi pasują do tego, co wpisał ktoś w wyszukiwarkę na YouTubie, no to bardzo prawdopodobne, że wyświetli się twój film. Wklejamy tutaj w opis. Mamy tak, tytuł, opis, miniaturę. Może film nie jest przeznaczony dla dzieci. Tutaj będzie pewnie weryfikacja, czy nie ma tutaj treści chronionych prawem autorskim. Nie ma, a jeśli są, no to są na licencji, no bo kupując to InVideo AI Premium, no to licencja jest tam wliczana w pakiet, więc nie powinno być tutaj żadnego problemu. Kiedy to wszystko się nam przetworzy, wideo będzie gotowe do publikacji. To tyle. To jest bardzo proste, naprawdę bardzo proste. Można takie filmiki produkować dosłownie masowo. Ważne jest to, żeby mieć tą niszę, tak jak już wspomniałem, wybieracie sobie niszę, wpisujecie do AI pomysły na wideo tej niszy. Tutaj Wam wyświetlają się pomysły jakieś sugerowane, po prostu kopiujecie, wpisujecie, żeby ChatGPT zrobiło ten skrypt, ten skrypt później kopiujecie, tak jak już mówiłem, do InVideo AI. Jeśli Wam się coś tam nie podoba, no to oczywiście bardziej tworzycie ten skrypt bardziej detalowo, bardziej z większą ilością detali, bądź też zmieniacie w tym InVideo AI. Miniatura, no to tak jak mówię, możecie zrobić sami. Szczerze to niektóre te miniatury słabej jakości, na przykład ta widać, że to zrobiło AI, ale niektóre te miniatury naprawdę są dobre, naprawdę ChatGPT potrafi zrobić dość dobrą miniaturkę. No i tak jak już mówiłem, opis to opis będzie w podstawie tego skryptu. To musicie po prostu napisać, żeby zrobił wam opis pod ten film, hashtagi. No i macie dosłownie wyprodukowane całe wideo.
Całe wideo. Zajęło to nam, nie wiem, jak tworzyłem ten materiał dla Was, to nie wiem, pół godziny, nie licząc tego czasu, kiedy to wszystko się renderowało i pobierało, no bo to trzeba doliczyć. Ale tak to nie wiem, pół godziny, 45 minut kreacja takiego wideo. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Jak tak, to zostaw lajka i subskrypcję. Będę naprawdę za to wdzięczny. I do zobaczenia w oczekiwaniu na kolejny materiał.